Witam Was. Śmieszne rzeczy się tutaj ogólnie dzieją. Chciałem Wam coś dzisiaj śmiesznego pokazać. Pamiętacie ten film? On był jakieś trzy dni temu, który tutaj jest. To jest film, w którym pokazuję, jak zrobić sok z pomarańczy, gdzie dodajemy troszeczkę miodu, gdzie dodajemy witaminy C do środka, gdzie dodajemy cynamonu i kurkumy. No i oczywiście troszeczkę wody. Jak się teraz tutaj nagle okazało, ten film jest bardzo, bardzo zły. A dlaczego? Możemy zobaczyć sobie opinię. I patrzcie, co tutaj teraz piszę. Co ja będę tutaj dalej na ten temat mówić? Nawet tego nie będę komentować. Która? No to jak witamina C jest teraz tym, co tutaj piszę, a może miód jest tym, albo woda, nie wiem. To w sumie powinniśmy chyba wszystkie apteki teraz w tym momencie pozamykać i wszystkich pozamykać, którzy pracują w aptekach i w innych różnych sklepach, ponieważ sprzedają to. <laughs> Wy coś w ogóle z tego rozumiecie? Bo ja z tego po prostu nic nie rozumiem. To jest czysta parodia. Jak może być miód, woda, witamina C, kurkuma? Jakich ludzi oni w ogóle zatrudniają, którzy się tym zajmują? Jakichś kompletnych imbecyli chyba, no bo ja nie wiem, no. Jak można nie wiedzieć, co to jest witamina C i powiedzieć, że to jest to? No ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. <laughs> A najśmieszniejsze jest to, że w ogóle nawet nie da się nic z tym zrobić. Tutaj od razu już jest to nie okej i koniec, i nie masz nic co z tym zrobić. Oni tak powiedzieli i tak jest. A tutaj macie jeszcze kolejny śmieszny screen, który wczoraj wam postowałem. Jak widzicie, wyświetlenia do góry, czas w oglądaniach w minutach do góry, wyświetlenia mamy całe czternaście procent, czas oglądania mamy o siedem procent, czyli jest przyrost, coraz więcej ludzi się interesuje, więcej ogląda. A popatrzcie tutaj niżej, <laughs> spadek zarobku o dwadzieścia dziewięć procent. Wiecie co, jakby nie ta książka, to już by tego kanału nie było, bo sami widzicie, co to jest, ile tutaj tego mam. I to jest po prostu śmieszne, bo mój ostatni rachunek za prąd to był dziewięćset, prawie tysiąc złotych. No, z niecałym groszem brakowało do tysiąca złotych za trzy miesiące chyba, czy za dwa miesiące rata. Także nawet nie pokryje to rachunku za prąd, co oni mi tutaj po prostu dają. Także takie śmieszne rzeczy się tutaj dzieją. Tak w sumie na wesoło i no ogólnie kto dzisiaj używa witaminy C czy miodu, to o! <laughs> Używacie takich niefajnych rzeczy, także nie wolno, nie wolno, no fuj, fuj, jak to tak, no. Także, no nic, zostawmy to po prostu bez komentarza, ale po prostu chciałem wam pokazać, jakie bałwany tam pracują. Także tyle na dziś, pozdrawiam was, hej.